Mikołajki w Rybnie to nie tylko turniej szachowy. Nie mogło zabraknąć również zmagań zapaśników w ramach Wojewódzkiej Ligi Młodzików w zapasach w stylu klasycznym, zapasach kobiet oraz mini zapasach dzieci o Puchar Wójta Gminy Rybno.
Rybno po raz kolejny stało się areną zmagań zapaśników z województwa warmińsko-mazurskiego. W tym turnieju bierze udział jedenastu zawodników z gminy Rybno, głównie z miejscowości Rumian, a ogółem przyjechało osiemdziesięciu zawodników z całego województwa, z wszystkich miast i miasteczek. Uprawianie zapasów czy ruch fizyczny jest niezwykle ważny w życiu człowieka. Bez tego nie ma spokojnego, fajnego życia. Człowiek staje się ociężały, ma ochotę leżeć na kanapie i ma wtedy problemy ze wszystkim. Łącznie z tym, że nie chce mu się myśleć. Więc zachęca, ta, ta, ta impreza ma zachęcać nasze dzieciaki do ruchu, do uprawiania sportu. Zachęcam też rodziców, żeby motywowali swoje dzieci, aby e, zachęcali ich do uprawiania różnych dyscyplin. W gminie Rybno można uprawiać zapasy, judo, piłkę nożną, boks, kickboxing, czy, e, czy na przykład szachy.
Mini zapasy i młodzicy. Tym się różnią rocznikami. Mini zapasy to jest dwa tysiące trzynasty, dwa tysiące piętnasty rocznik, czyli praktycznie to jeszcze są dzieci, to dla nich to jest zabawa, a młodzik to jest pierwszy stopień jakby w klasyfikacji zapaśniczej, czyli to są najmłodsi jakby już prawdziwi zapaśnicy, którzy startują w Mistrzostwach Polski. Każda dyscyplina, która prowadzi młodzież do jakiejś aktywności fizycznej, jest dobra. Także spotykamy się w Rybnie, dlatego że co roku Mirek Gajewski i wójt gminy organizują nam to za zawody.
Mogło być lepiej, mogło być gorzej. Myślę, że w miarę tak y, mamy taką grupę do, y, naborową, dużo młodych zawodników. Pierwsze zawody startowali tydzień temu w Lubawie, dzisiaj praktycznie niektórzy drugie zawody, także myślę, że będą medale, myślę, że w miarę nam, na ich możliwości, myślę, że, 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 że dobrze.
Gmina Rybno, znaczy Rybno jest wpisana do e, takiego cyklu imprez wojewódzkich w zapasach. To jest zasługa pana Mirosława Gajewskiego, trenera zapasów, który od lat prowadzi tą sekcję w ramach Delfina Rybno, naszego klubu. Współpracujemy z Polskim Związkiem Zapaśniczym, który co jakiś czas nam sponsoruje to maty, to jakieś wyposażenia. Na dzisiaj chętnych do uprawiania zapasów nam nie brakuje. Mamy zawodników, którzy już robią głównie zawodniczki krajowe wyniki.
Dziękujemy za wspólne zmagania, gratulujemy zwycięzcom i do zobaczenia za rok.